Witam wszystkich, Szkoła Jazdy Kursant. Pokazujemy cykl skrzyżowań. Właśnie pierwszy pojazd ze szkoły Kursant, ten bardziej jasny niebieski, wykonuje skręt w ulicę Kamienną. Następny, tutaj widzimy, tak, rozjechały się te pojazdy. Tam daleko widzimy, że pojazd następny wykonuje skręt w Hubską. Tak. Chciałem powiedzieć, że to skrzyżowanie sprawia bardzo dużo trudności kursantom. E, trzeba je podzielić na, tutaj na kilka poleceń. E, polecenie skrętu w Kamienną, e, polecenie jazdy w ulicę Hubską, e, polecenie jazdy w ulicę Jesionową i polecenie jazdy w ulicę Piękną. Skręt w ulicę Piękną jest najłatwiejszym skrętem, jest dosyć prostym skrętem. Natomiast skręt w ulicę Kamienną lub jazda w ulicę Hubską, przebieg drogi, mamy tutaj znak przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu i polecenie egzaminatora jazda przez skrzyżowanie drogą z pierwszeństwem przejazdu.